Pandemia koronawirusa spowodowała bardzo duże utrudnienia dla hodowców i producentów mleka. Ceny produktów, a zarazem surowca znacząco spadły. Branża mleczarska ma istotne znaczenie dla polskiej gospodarki, jest ważna dla bezpieczeństwa żywnościowego, mówi Dorota Śmigielska z Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka.
Argumentem przemawiającym za tym, że branża mleczarska ma bardzo duże znaczenie dla polskiej gospodarki, jest to, że jesteśmy również znaczącym eksporterem, jeżeli chodzi o produkty mleczarskie. W 2019 roku eksport produktów mleczarskich stanowił 7% całego udziału eksportów produktów rolno-spożywczych i jego wartość wynosiła 2 miliardy 300 milionów euro.
Produkty te w 73% trafiają do krajów wewnątrzunijnych, pozostała część do krajów trzecich, Chin, Arabii Saudyjskiej czy Egiptu. Poprzez pandemię polscy hodowcy i producenci mleka znaleźli się w trudnej sytuacji.
Przy zamknięciu granic i przy zaburzeniach w handlu zagranicznym oraz zamknięciu sektora HoReCa bardzo dużo przetwórców mleka musiało w szybki sposób przekształcić się na te produkty, które dostarczają do gastronomii czy do sektora hotelarskiego, na te produkty, które za pośrednictwem handlu detalicznego trafiają bezpośrednio do konsumentów.
Pandemia to jednak nie jedyny problem, z którym muszą mierzyć się polscy hodowcy. W dwóch ostatnich latach była również dotkliwa susza, która spowodowała wzrost kosztów produkcji, a cena skupu, którą otrzymują producenci mleka, jest na granicy bądź poniżej kosztów produkcji.
Obniżki cen produktów powodują obniżki cen surowca, no i niestety odbija się to na sytuacji finansowej naszych hodowców, naszych producentów mleka.
A dla wielu gospodarzy produkcja mleka czy hodowla bydła mlecznego jest jedynym źródłem utrzymania rodziny.